Let go. We'll take our things, I'll let you know. Right now we're all away. No plans to live beyond today.
To wszystko? Patrz i ucz się.
O Holender!
Grolsch dla wszystkich!
Come along and we can blow.
Jest wiele sposobów na otwarcie Grolscha, ale jeżeli chcesz zrobić wrażenie, cios, że O Holender jest najlepszy. Sekret polega na tym, żeby stworzyć wrażenie, że otwierasz butelkę palcem wskazującym. A tak naprawdę wykorzystać kostkę środkowego. O tak. Spójrzmy w zwolnionym tempie. Pokaż ten sposób na otwieranie Grolscha wszystkim znajomym.